Dzień dobry, dzień dobry kochani. Kontynuacja wtorkowego vloga. My idziemy właśnie po kurczaka z rożna. Ja sobie piję tutaj Energola niezdrowego, ale raz na jakiś czas mówiłam Wam, że sobie pozwalam. Ten różowy jest o smaku poziomkowym, więc jest jednym z lepszych. I mnie rozczochrało, wieje trochę wiatr. No, a tam chłopaki idą za mną. Więc witam Was w kolejnym vlogu. Zapraszam do oglądania. No mam nadzieję, że jeszcze kurczaki będą, co nie? Dzień dobry, dzień dobry w środę. Ja właśnie się malowałam. Przepięknie świeci słońce od samego rana, odkąd otworzyłam oczy. Jest po prostu cudownie. Ptaszki śpiewają, wiosna po prostu, wiecie, już idzie, już idzie, powolutku idzie. I wsadziłam sobie szczoteczkę do oka i tak porządnie po prostu, wiecie, tak. Więc mnie to oko jedno boli strasznie. Kiciusia, siad, siad. Siedzisz? No, proszę.
Do rundy finałowej.
Nie chcesz, co ty?
Cudowne.
No masz.
Damda
<gasps> Patrzcie na to, co się dzieje?
Finaliści
Jednak się skusiła. Nie, ej, robisz mnie, wiesz co, tej w bambuko.
To będzie ciężka rozgrywka.
Okej. Miałam Wam powiedzieć o tym żelu, który stosuję. Znaczy raz na razie stosowałam, właśnie muszę zaraz, a mnie to oko boli, wiecie? Uszkodziłam sobie coś w oku, bo mnie strasznie boli, jakbym miała normalnie szpilkę, jak przekręcam, jak kręcę. Gałką po prostu ruszam. I to jest ten żel, Cerkożel, tak? Cerkożel 30, 30% peeling mocznikowy do skóry głowy. No i zobaczymy, czy da sobie radę z moją suchą skórą.
Jona musi trafić.
Włączyliśmy sobie jakiś z Dawidem serial na Netflixie, chyba to jest? Albo na Amazonie, teraz już nie wiem, na Prime. Nie mam pojęcia. O teściowych, wiecie, że idą razem i oni się tam nie dogadują, bla, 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 muszą rywalizować, więc no jest grubo w niektórych momentach. I tak zastanawiałam się, czy dzisiaj w ogóle nagrywać tego vloga, czy sobie dzisiaj odpuścić i zrobić dzień wolny od vlogowania, bo idzie gorzej, idą vlogi. Jak zobaczyłam, że wczoraj... O, mam jakąś plamę tu. Że wczorajszy ma 500, no to tak mówię, a dobra, może dam szansę nadrobić i nie będę dzisiaj nagrywała, no ale sięgnęłam po aparat. Jakoś mnie nosi, nie wiem, muszę wyjść się przewietrzyć na świeże powietrze. Cieplutko jest, naprawdę, czuć już to ciepło. Rano jeszcze było tak, wiecie, taki był ten wiaterek. Co tam, Zoruniu? Chodź, pokaż się tutaj. A teraz już samo słońce i ciepełko. No cześć, maluchu. Cześć. No, więc jest fajnie, ale mówię, wyjdę troszeczkę na to słoneczko sobie na podwórko. Jest po prostu cudownie. No, ojejku, jeszcze te ptaszki śpiewające, ćwierkające. Cudo. Ach.
Kochani, jedziemy odebrać w końcu moje dresy z Sinsaya. Trochę na nie czekałam, ale dostałam maila, że może być małe opóźnienie, ponieważ mają tam dużo zamówień, bla, bla, bla. Więc w końcu będą. Zaraz Wam je pokażę. Mi się one bardzo podobają, więc jestem zadowolona. Plus kupiłam dwie pary jakby w cenie jednej praktycznie z moimi punkcikami, więc ja Wam polecam serio zbierać te punkty, bo teraz codziennie jak wchodzicie, to możecie 1, 5, 10, później 15, 20, aż do 50 dochodzi, ale nie możecie mieć ani jednego dnia przerwy, bo wtedy jakby znów od nowa. <clears throat> No, nic nas to nie kosztuje, to jest sekunda kliknięcia, a później mamy punkciki i wiecie, dużo taniej zakupy. Gotowa, założyłam tą kurtkę z Bompli, jeszcze jej nigdy nie miałam, taka brązowa, pokażę Wam w lusterku, czekajcie. O, więc tak się prezentuje. I tu mamy tego gimbala, w końcu go odpaliliśmy, zobaczymy, jak będzie się nim nagrywało, ale musimy go, wiecie, z Dawidem tam rozpracować co i jak, więc lecimy, chodźcie. Pragnę, żeby taka pogoda już została. Jest, no nie mogę się po prostu nacieszyć, to jest dzisiejszy moja taka mała rzecz, która po prostu cieszy jak nie wiem co. Można okularki założyć, ubrać się, wiecie, tak lżej, jest wygodniej, nic nie uwiera, no po prostu revelations. O, czekajcie. A dzisiaj chłopcy jeszcze później kończą lekcję, bo o, nie złamałam, bo widziałam, jak gdzieś siadam. Idę sama, Dawid został w aucie. Więc odbierzemy sobie dresy i jeszcze muszę wejść do Rossmanna, bo może wezmę karmę dla kotku, bo się skończyłam. Dobra, mamy już wszystko. Paczka odebrana. Idziemy do Dawida, poczeka. Go. Dzisiaj by się przydał jakiś może fajny spacerek, kurczany, nie wiem jak z lekcjami chłopców. No i wiecie, tymi czytankami, kurczaki, no niestety. Nauka najpierw, później wiecie, przyjemności.
Manualne.
Dobra, kochani, mam na tym gimbalu. Zobaczymy.
Gimbal brzmi jak gimnazjalny bal.
Gimbal, tak, pokażemy Dawid. Hello! Taka... Jedziemy. No, zobaczymy, może jak się przyzwyczaję, to będzie git. A teraz Wam pokażę widoczki, proszę bardzo. <laughs> Ale śmieszne. <clears throat> No, wracaj. Dobra, będziemy testować. Zapowiada się spoko, ale no ja muszę to załapać, żeby było mi po prostu wygodnie, szybko i w ogóle. Jesteśmy w domu. Mamy dresy, zobaczymy.
Jasne, takie kremowe. Boję się takich kolorów, bo boję się, że nie daj Boże gdzieś usiądę, czy coś, czy w aucie, no i się ubrudzę i później będę z takim czymś chodziła, no ale są piękne. No i czarny, czarny klasyk. Otwieramy. Ja wzięłam w rozmiarze S, jak ktoś byłby ciekawy. Czarny dresiwa, proszę. Nie no, one są naprawdę sztos. Jeszcze raz powiem, bo to może kogoś, wiecie, interesować. One pod spodem, widzicie? Czekajcie. O! Nie mają tego misia, więc one nie są jakieś mega, mega miłe, ale ja pierwszy raz tylko jak założyłam, to mówię, kurde, jakoś tak mnie drapie, ale teraz w ogóle tego nie odczuwam i są wygodne. Więc czarne. No i jasne. O, mają inny trochę materiał, jakoś tak nie wiem. Te są bardziej szorstkie czarne, a te są bardziej miłe. Ciekawe, czy takie jasne nie będą prześwitywać. Na pewno jasna bielizna musi być. No zobaczcie. Nie, no naprawdę, super są te dresy. Dajcie znać, czy ktoś je ma, albo czy ktoś się na nie skusił i czeka, bo naprawdę są super. Jestem ciekawa po prostu waszej opinii, co wy o nich sądzicie. Koniec haulu. <laughs> Dzisiaj nie szaleliśmy, nic nie byliśmy na żadnych zakupach, ani nigdzie, więc wiecie. Lipson. Jesteśmy w kuchni, będziemy robić szybki obiad. Ignaś zażyczył sobie ze Stasiem frytki, bo wczoraj nam zostały, więc spoko, zrobię je w piekarniku albo w airfryerze, ale nie wiem, bo powiem wam, że mi te frytki nie wychodziły w tym airfryerze, więc nie wiem, czy próbować, czy nie. I do tego będą schaby, bo zostało mi pół dużej piersi, więc już mam pokrojone, lekko przyprawione, jeszcze muszę tam, wiecie, pieprz trochę dodać, więc do roboty, ale widzę, że tutaj po kanapkach nie jest posprzątane, więc najpierw to zrobię, a później będę rozbijała schaboszczaki. Dawid mi teraz tutaj przypomniał, że przecież te schaby zrobimy też z pieczarkami. Ty się zajmiesz tymi pieczarami i one będą robione z cebulką? Z cebulką?
Nie wiem.
Tak w garnku osobno, później każdy sobie nałoży albo na ziemniaki, albo na schaby, bo Stasiu za pieczarkami nie przepada. Solą mam już przyprawione te schabiki, no ich nie jest dużo, zobaczcie sami, na talerzyku tutaj miałam schowane. Wyjęłam jeszcze pieprz oraz czosnek. No i co, przyprawimy sobie. A, ja nie miałam powiedzieć, jak na ziemniaki? Mówiłam, że na ziemniaki i pieczarki. No nie, bo będą frytki.
O, Kiki lubi, kiedy robisz ten hałas. One się długo pieką.
No to dawaj, przyprawiłam już czosnkiem. Teraz pieprz, bo musiałam je rozbić. Wiecie co, zaczęłam przyprawiać czosnkiem, a były nierozbite. No gamoń. Gamoń, jakich mało ze mnie. Muszę się śpieszyć, bo zaraz chłopcy będą. I żeby mieli ciepły obiadek dobry, jak wrócą.
Dobra. Przyprawiamy tylko solą, pieprzem i czosnkiem i styknie. A teraz wstawiam frytki, bo Dawid mi właśnie olśnił, że przecież frytki będą dłużej się robiły niż schaby smażyły, więc muszę je wyjąć. Do obiadu jeszcze zrobimy sobie sos czosnkowy i pokażę Wam krok po kroku, jak ja robię. Więc do roboty. A! Czosnek, majonez i śmietana. Daję 2 ząbki czosnku, z łyżkę majonezu, z 2 łyżki śmietany, sól, pieprz, jest pyszka. Zrobię sobie w szklaneczce, bo mam taką małą miseczkę, wczoraj w niej robiłam i była taka na styk. A ja lubię sos czosnkowy, więc później nawet na, wiecie, na kanapeczkę czy coś. To może więcej tej wykorzystamy, może całą tą śmietanę, czyli to będą 3 duże łyżki. Tutaj mamy sos czosnkowy, tak jak mówiłam, doprawiłam jeszcze solą, pieprzem i wiecie co, ja tak na oko robię, więc jeszcze dałam trochę majonezu, no tak sobie doprawiłam tak jak mi pasowało. Obiad się robi, ja bym chciała zakończyć vloga, bo teraz będę spędzała po prostu czas zaraz z dziećmi, lekcje i te sprawy, więc chcę już mieć zakończonego. No i praliśmy dywan tym Sidoluxem. Powiem Wam, że zapach jest piękny, odświeżył zapach, ale czy doprał go? No nie, z takiego jasnego nie doprał, wiecie, takich różnych brudków i w ogóle, więc czy polecam? No nie wiem, dajcie znać, czy Wy mieliście. U nas jakoś się nie sprawdził, ale odświeżył naprawdę i zapach dywanu jest piękny. Dzięki za oglądanie, kochani, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jeżeli Wam się podobało i widzimy się już jutro. Buziaki, pa pa!